Hej, witamy Was po raz kolejny lub po raz pierwszy na kanale Unbridled Buffalo. Ja jestem Ann, to jest Karol i dziś będziemy otwierać...
Nie!
Jak to nie?
To jest film o ateez, a my mamy na sobie mopsy.
Tak. I co my z tym zrobimy?
Poczekajcie chwilę.
Już jest chyba troszeczkę lepiej, mamy na sobie odpowiednie kolory i w końcu mogę Wam powiedzieć, że dziś będziemy otwierać pudełko Treasure Box z K-Town, czyli pudełko dla fanów ateez, jak możecie, mam nadzieję, zauważyć, jest tutaj naklejka z ateez i w środku znajdują się gadżety związane tylko i wyłącznie z tym zespołem. Już jakiś czas temu otwierałyśmy na kanale pudełko dedykowane fanom Korei z różnymi takimi rzeczami, które mogą właśnie się spodobać komuś, kto jest zainteresowany ogólnie Koreą Południową. Na stronie K-Town znajduje się dużo pudełek tematycznych, też właśnie k-popowych, więc postanowiłyśmy, że ja otworzę pudełko z ateez, a Karol otworzy pudełko B T S, ale jak widzicie, im nas więcej, tym weselej, także będziemy otwierać przynajmniej to pudełko razem. Zobaczymy, jak będzie z boxem B T S. I ja już się po prostu nie mogę doczekać. Ta naklejka jest ogólnie przecudowna i bardzo żałuję, że nie mogę jej zdrapać i przykleić na coś innego. I to pudełko niestety trochę nie przeżyło drogi do nas. Ono było jeszcze opakowane folią, ale wygląda trochę, jakby listonosz grał nim w piłkę. Mam nadzieję, że w środku jest wszystko w porządku i nic się w środku nie zniszczyło. Już je odpakowałyśmy, ale ma jeszcze zabezpieczającą taśmę klejącą, także jeszcze nie podglądałyśmy, co jest w środku. Na stronie K-Town jest napisane, co jest w środku. Tak mniej więcej czego możemy się spodziewać. Ja oczywiście, jak to ja już zapomniałam, co tam było napisane i pamiętam tylko, że ma tam być kubek, którego po prostu nie mogę się doczekać, bo tam było napisane, że jest to kubek brokatowy. I ja bardzo, ale to bardzo, bardzo go chcę. I ten box nazywa się Treasure, czyli tak jak jedna z piosenek ateez, tak jak albumy ateez i ogólnie w środku znajdziemy skarby. Także wszystko się zgadza.
Tak.
I K-Town co jakiś czas wprowadza nowe, także polecam obserwować, bo one dość szybko się wyprzedają. Z tego co widziałam, to dość szybko się wyprzedają. Także my otwieramy dzisiaj boxy z ateez. Mam nadzieję, że na naszym kanale jest dużo ateez, które są zainteresowane tym unboxingiem. Dajcie znać, czy może kupiliście to pudełko i koniecznie oczywiście dajcie nam znać później w komentarzu, która z tych rzeczy spodobała Wam się najbardziej. I otwieram tę naklejkę, która do tej pory powstrzymywała mnie przed otwarciem tego pudełka. I wy pierwsi, uwaga, zobaczycie, co jest w środku. Spróbuję to otworzyć i mamy tutaj folię. Trzymasz to? Trzymasz?
Tak, tak, trzymam.
Mamy tutaj folię i pierwszą rzeczą, którą widzę, jest czapka. Dobra, w ogóle się nie spodziewałam, że tutaj będzie czapka.
Ja też nie, ani trochę.
Więc jest tutaj czapka z logo ateez w złotym kolorze.
Piękna.
Jest cudowna!
No.
Dobra, przymierzam.
Ale jestem typem człowieka, który zawsze wygląda dobrze we wszystkich czapkach i wszystkich nakryciach głowy.
To i powiedz, jak wyglądam w tej.
No, ja bym powiedziała, że pasuje idealnie. Wydajcie znać w komentarzach.
Jezu, jest cudowna! Jest genialna!
Jest cudowna, to fakt.
Ja jestem zakochana! W ogóle Karol tutaj siedzi tak obok i może się wydawać, że ona jest takim po prostu obserwatorem i będzie tylko przez cały film mówić mi, czy dobrze wyglądam w tej czapce, <laughs> czy jednak nie. Ale nie dajcie się zwieść, ponieważ ona jest większym fanem ateez ode mnie, tylko nie wzięła swojej bluzy, ponieważ nie spodziewałyśmy się, że będziemy nagrywać ten film, że ta paczka przyjdzie akurat teraz.
Niestety. Ani trochę.
Ale w ogóle to jest śmieszna historia, bo my nie byliśmy w tych bluzach na koncercie, tylko dostałyśmy je na koncercie S F dziewięć, który był później, więc ogólnie to jest zagmatwana historia i pojechałyśmy w tych bluzach w ogóle nie na koncert ateez, tylko na taki zbiorczy koncert, na którym było między innymi Astro w Düsseldorfie.
Tak.
Możecie je zobaczyć na vlogu, podlinkujemy wam oba vlogi i z ateez, i z Astro poniżej, więc ogólnie w tych bluzach już trochę przeżyłyśmy, one zwiedziły kawałek Europy, ale dobra, to nie jest film o bluzach, ponieważ my tutaj otwieramy pudełko, otwórzmy coś innego.
Tak, dokładnie. Sięgaj.
Kolejną rzeczą jest, czy to jest ten kubek, czy to jest ten kubek?
Tak, tak, chyba tak.
Poproszę o moje nożyczki. Mam pomarańczowe nożyczki, które pasują do mojego stroju, ale nie tną. Coś jest z nimi nie tak.
Tak, niestety nie działają.
<laughs> I nie działają tak, jak powinny, a ja bardzo bym się chciała dostać do tego, na co czekamy bardziej. Chcę już go zobaczyć. To jest...
Kubek, chyba kubek. Muszę powiedzieć, że ilość folii bąbelkowej, nie wiem, czy mnie słyszycie w ogóle w tym momencie, ale ten dźwięk świadczy o tym, jak dobrze ten kubek jest zapakowany.
Martwiłam się o to, widząc samo pudełko. O nie!
O!
Jaki on jest piękny!
Nadal nie możemy się do niego dostać.
Ale już widzę kawałek.
Tak.
Już widzę światło w tunelu.
Uważaj na niego.
Nie przeciąć kubka.
Nie przeciąć kubka.
Nie przeciąć kubka.
W ogóle w tym pudełku, z tego co ja pamiętam i z tego też co widzę, znajduje się też koszulka. I widzę, że ta koszulka jest troszeczkę chyba podobna do czapki, którą Ann ma na sobie. I mam nadzieję, że będzie równie cudowna, na pewno będzie równie cudowna, ale Ann w końcu się dostała do kubka.
Tak! I w ogóle wszystko w tym pudełku, z tego co widzę, ma takie złote akcenty i ten kubek jest przepiękny.
Tak.
To jest brokatowy kubek z logo ateez.
To jest
Brokatowy kubek z logo ateez.
najpiękniejszy kubek, jaki ja widziałam w życiu chyba.
Tak, jest piękny! Przecudowny. Ja już nie będę powtarzać na tym kanale po raz enty, jak bardzo kocham kubki.
Tak.
Widzicie to po każdym unboxingu, jeżeli jesteście tutaj z nami trochę dłużej, ale on jest naprawdę przecudowny.
Dosłownie, dosłownie po każdym.
To jest teraz mój ulubiony kubek.
Oglądam tak ten kubek i uznałam, że to nie jest kubek do picia, tylko do postawienia na półkę, bo strasznie się martwię, czy to zejdzie, ale w sumie jak tak dotykamy, to uznałyśmy, że na pewno nie jest do zmywarki, ale być może nic się z nim nie stanie przy takim normalnym ręcznym myciu. Nie wiem, co ty sądzisz w ogóle.
Ja się po prostu za bardzo o niego martwię.
No właśnie.
Jest przecudowny, brokatowy i się świeci. Mamy tutaj lampy, więc pewnie widzicie to, jak to złoto odbija. I w ogóle to, że ten box nazywa się Treasure i jest cały w złocie, to jest po prostu coś cudownego, więc otwieramy dalej.
Cudowny. Treasure box, tak.
I mamy tutaj Pepero.
Tak.
Pepero to nie jest związane z ateez, ale to jest moje ulubione Pepero, bo to jest Pepero o smaku Oreo.
Oreo.
Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest jedna z najpopularniejszych przekąsek takich słodkich w Korei, ogólnie słodyczy i to jest cudowne, naprawdę. Jeżeli nigdy nie próbowaliście Pepero, to spróbujcie tego smaku.
Koniecznie.
I idziemy dalej i tutaj jest jeszcze kilka innych złotych rzeczy i jedną z nich jest koszulka. Koszulka, która może mnie w tym momencie bardzo uratować, ponieważ jest dwadzieścia pięć stopni na zewnątrz, a ja bardzo chciałam założyć tę bluzę.
Tak. Stopni. Do tego unboxingu.
Tak, <laughs> ponieważ pasowało. Ogólnie my lubimy dostosowywać tło i właśnie ubiór do tego, co robimy.
Tak. Siebie.
Widzicie to głównie po filmach Karol, ponieważ ona ma trochę większe możliwości i widzicie, że na półce na przykład stawia konkretne rzeczy do konkretnego filmu, a przynajmniej się staramy przygotowywać.
Tak.
I ja bardzo chciałam założyć tę bluzę, ale ona naprawdę jest idealna do noszenia w grudniu. I koszulka wygląda tak. Ma złoty wzór, tak samo jak ta czapka i jest tutaj napisane ATINY, ateez i na środku jest jeszcze napis Eight makes one team, czyli taki, jak to nazwać? Hasło przewodnie, motto, taki slogan.
Motto.
Ośmiu tworzy jedną drużynę, czyli dla nas to by było two makes one team.
Makes one team.
Sięgnęłam z półki płytę ateez Treasure i ona z tyłu ma dokładnie taki wzór jak na tej koszulce. Także ta koszulka jest jeszcze bardziej powiązana z ateez.
Ale teraz możesz w końcu ją założyć, a ja w końcu znów powiem ci, że dobrze w niej wyglądasz, a na pewno...
Zobaczymy!
Tak, zobaczymy, czy dobrze w niej wyglądasz, ale jestem pewna, że tak.
Więc tak wyglądam w tej bluzce. Pokażę wam może, jak to wygląda w całości. Tak wygląda ten wzór. I ona jest bardzo, bardzo długa. Sięga mi tak praktycznie do połowy uda. I jest cudowna. Nie wiem, czy jest cudowna, dlatego że jest mi po prostu w niej trochę chłodniej.
Chłodniej.
Ale w ogóle materiał i, i ten wzór mi się tak strasznie podoba. I podoba mi się to, jak teraz wyglądam. Trochę wyglądam jak ochroniarz.
Tak, trochę tak. Myślę, że tak.
Taki security guy.
Ale możesz być ochroniarzem na koncercie ateez, jeżeli chcesz.
Tak, tak, mogę. To jest moja wymarzona praca.
Tak.
Bycie najlepiej na backstage'u.
Tak, oczywiście.
Będę ochraniać backstage, ale ten wzór. Ja jestem największą fanką od początku tego unboxingu tego złotego koloru.
Tak.
Tego, jak to wygląda. I uwaga, tu już chyba nie ma więcej złotych rzeczy. Niestety. Ale jest y, opaska koncertowa. Znaczy opaska koncertowa jak opaska koncertowa. Po prostu taka opaska jak koncertowa, w stylu koncertowej.
Tak, dokładnie.
I ona jest z napisem ATINY tutaj. ateez i eight makes one team. Założyłam ją i dzisiaj będę ubrana po prostu od stóp do głów jak ATINY.
ATINY.
<laughs> Dokładnie. Tutaj są jeszcze przypinki. Przypinki i breloczek. To są cztery albo trzy, trzy przypinki i one są chyba przypadkowe. Ale już widzę, że jest dobrze.
<laughs> Jest dobrze.
Już widzę, że jest dobrze, ponieważ Mam przypinkę po pierwsze z Mingim, który jest moim biasem w ateez.
Tak.
Jest jeszcze przypinka z Wooyoungiem, która nie jest przypinką, ponieważ nie ma z tyłu tego do zaczepienia. Trochę wygląda jak lusterko, ale co to jest takiego?
Trochę tak.
Może trochę jak magnes?
Może jak magnes? Czekaj, możemy sprawdzić.
<laughs> Nożyczki.
Nożyczki.
Czy Wooyoung przyczepi się do nożyczek? Uwaga. Tu, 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 tu.
Uwaga.
To był magnes.
Tak, magnes z Wooyoungiem.
Potwierdzone. Także mamy przypinkę z Mingim, magnes z Wooyoungiem i kolejną przypinkę, tym razem na pewno przypinkę z logo ateez.
Magnes z Wooyoungiem?
Tak wygląda, ona jest mniejsza. I jest jeszcze breloczek z Hongjoongiem, to po pierwsze, i to jest mój drugi bias w ateez, a właściwie pierwszy bias, ponieważ on i Mingi są u mnie tak bardzo na równi i ja nie potrafię między nimi wybrać.
Tak.
I z drugiej strony jest jego autograf, więc tak wygląda ten breloczek. Jest bardzo oryginalny, bym powiedziała, i to jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ mamy trzy rzeczy i na dwóch jest mój bias, a na jednej jest bias Karol. To jest albo bardzo duże szczęście, albo ktoś w tym maczał palce.
Tak.
Więc wyciągam dalej, ponieważ to nie jest koniec. I kolejną rzeczą jest... To jest chyba slogan. To jest chyba slogan. Już widzę zdjęcie ateez. Kogo innego, nie w tym unboxingu. W tym unboxingu nie spodziewałam się nikogo innego.
Dokładnie.
I to jest taki baner materiałowy ze zdjęciem ateez z chyba mojej ulubionej ery ateez, czyli Say My Name, którzy przeciągają linę na swoją stronę. Mnie przeciągnęli już dawno na swoją stronę. Dajcie, dajcie znać, y, kiedy was przeciągnęło ateez na swoją stronę, od której piosenki, od którego comebacku ich słuchacie i w ogóle od jakiego czasu i czy w ogóle lubicie ateez.
Dokładnie.
Czy oglądacie ten film z niewyjaśnionych powodów i tak wygląda ten baner.
Powodów.
Jeszcze nie wiem, gdzie go zawieszę. Mam nadzieję, że znajdę na niego jakieś miejsce. Jest to coś innego po raz kolejny. I mam tutaj chyba już ostatnią rzecz, którą jest tak oto zapakowana foliówka. I czy ja tutaj widzę Seonghwę?
Co jest zbyt podejrzany ten unboxing jest, bo właśnie widzimy mojego drugiego biasa w ateez, więc Ann miała już dwóch swoich biasów, ja mam teraz dwóch swoich biasów, ale to jest...
Ale mi się nie wydaje, żebyśmy powiedziały gdziekolwiek, że ty lubisz Wooyounga i Seonghwę.
No właśnie.
Czy powiedziałyśmy? Chociaż nie. Jeżeli ktoś oglądał z K-Town, naszego vloga z ateez, to tam kupiłyśmy wszystko z Hongjoongiem, Mingiem, Seonghwą i Wooyoungiem.
No właśnie. Tak. Wooyoungiem.
Także to jest plakat z... Plakat, no można to nazwać plakatem.
Tak, taki mini plakat.
Plakat A cztery z Seonghwą. W ogóle ja kocham go w tych włosach, uwielbiam go w tych włosach, one są cudowne.
Tak. Cudownie.
On i czarne włosy i ta jego emo grzywka.
Wygląda cudownie.
To jest twoja część tego unboxingu.
Tak, dokładnie.
I moja ulubiona część unboxingu, <laughs> czyli coś, czym ja się zachwycam najbardziej w każdym unboxingu, po kubkach.
O. Zaraz po kubkach.
To Są naklejki.
Tak, to jest druga obsesja Ann, jeżeli chodzi o kolekcjonowanie.
Tak, ja wiem, ja wiem, jestem za stara na naklejki, ale no błagam, naklejki. I to są naklejki też z ery Say My Name, z tego co widzę. I tutaj jest całe ateez, są loga ateez i każdy członek po kolei. Chyba każdy ma po dwie naklejki. Tak, każdy ma po dwie naklejki i one są cudne. Ja je po prostu przykleję. Jeszcze nie wiem, gdzie je przykleję, ale je przykleję.
Na pewno na laptopa.
Tak. Chociaż na laptopa bardzo bym chciała przykleić tą naklejkę, która jest tutaj. Zajęłaby mi całego laptopa, ale byłoby to warte.
Tak.
I to by było wszystko. To by było na tyle. W ogóle w tym, w tym unboxingu miałam trzy różne outfity.
Tak, dokładnie.
Więc dajcie mi znać, jak wyglądam. Tutaj mam opaskę koncertową.
I w którym najlepiej?
Jeżeli chodzi o mnie, to chyba najbardziej podoba mi się ten kubek i ta czapka. Ja w niej będę chodzić po prostu cały czas. Ten złoty print.
Widzę to.
Ten złoty print to jest coś, co mnie kupiło. Ja jestem absolutnie zachwycona wszystkim, w ogóle przemyśleniem tego boksu, że to wszystko jest takie złote. Ja się tak ekscytuję, bo po prostu kocham ateez i wszystko jest z ateez.
No, to jest super, to jest super. Tak.
Także czekamy na nową datę koncertu i w sumie nawet nie mam nadziei, że będzie ona szybka, tylko że będzie ona bezpieczna, nazwijmy to, i że to wszystko się ustatkuje.
Tak, dokładnie.
A teraz y, my cieszymy się takimi małymi rzeczami jak ten boks, ponieważ to sprawia mi w tym momencie radość i ja jestem po prostu teraz najszczęśliwszym ATINY, y, jakie znam.
Ten kubek. Na świecie. Tak.
Jakie znam.
A.
Tak, dokładnie.
Tak. Ja popieram. Widzę, patrzę na Ann i widzę, że jest najszczęśliwszym ATINY, więc jakie ja znam, więc dajcie znać, co wam się podobało najbardziej.
Jakie ty znasz? Tak, koniecznie. I z kim najbardziej takie pudełko, taki box chcielibyście odpakować? I mamy nadzieję, że wam się podobało. Chyba ten unboxing był taki bardzo entuzjastyczny, także mamy nadzieję, że dobrze się to <laughs> oglądało i że poprawiłyśmy wam troszeczkę humor.
Entuzjastyczny.
Także jeżeli tak było, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco. Jak mówiłam, mamy jeszcze trochę unboxingów w kolejce, w planach i w ogóle w zamiarze ich nagrania. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa!